Czołem ludziska, z tej strony Staszek, a my gramy dalej w Reksio i Wehikuł Czasu. Dużo ciekawostek rzucacie mi w komentarze, do wszystkich ich przytoczyć tutaj nie dam rady. Natomiast widziałem między innymi takie ciekawostki, że na przykład można sobie jednak w tym Egipcie, jak się jest w głównej wiosce, tam kliknąć na jakąś statuetkę, czy można dać papirus wielbłądowi i to powoduje, że wszystkie chrabąszcze idą w jedno miejsce, nie trzeba ich łapać. Aż ciekawe ułatwienie, biorąc pod uwagę, że nie jest ciężko je kliknąć. Więc dużo z takich małych rzeczy, które w tej grze jest pochowanych. Mówicie też, że nie do końca te wszystkie labirynty są takie na pałę. W sensie dla mnie przyzwyczajonego do pewnego rodzaju gameplayu w tych grach jest to trochę takie dość nietypowe, że faktycznie można by sobie pochodzić po tej piramidzie dość losowo, ale sobie notować, czy próbować sobie po kolei jakoś przechodzić od piętra do piętra, tylko nie zawsze jesteśmy w stanie pójść w górę bądź w dół w tym momencie, w którym trzeba pójść. To trzeba by sobie albo to rysować jakoś, albo mapować w głowie, albo zapamiętywać, które przejścia. Jest ich tak dużo, że uważam, że raczej bez notatnika by się nie obyło. A z drugiej strony jest to coś, co po prostu można przejść na zasadzie po kolei odwiedzać drzwi, aż się trafi. Więc nadal uważam, że jeśli chodzi o ambicjenie, o to jak ambitny jest to pomysł na zagadkę, to bym tak powiedział, że bez szału. Bez szału. Natomiast odpalamy wrotki i lecimy gdzie? Do ciotki.
Przeprosić? Lepiej czym prędzej zwiewajmy stąd, nim znowu nas zakują w dyby. A, rozumiem. Ty to jesteś bystry. Szanowni panowie.
Ja wam dam szanownych panów.
Mistrzu, uprzejmość przede wszystkim. W imieniu swoim i dzielnego psa Reksia chciałbym was serdecznie przeprosić za wyrządzoną szkodę.
O!
Jest nam niezmiernie przykro z powodu mojej niezgrabności w ruchach. Mam nadzieję, że wasz posąg da się skleić.
O! Skleić!
Jednocześnie gorąco namawiam was, żebyście rzeczywiście pracowali na rzecz krzewienia uprzejmości i kultury osobistej. Jeno bez przesady.
Pięknie powiedziane.
To znak!
Znak od Ibisa!
Kretesie, Reksiu, przeprosiny przyjęte. Zapamiętamy was na zawsze jako proroków uprzejmości.
Wiwat!
<laughs> Okej. Prorocy uprzejmości. Też mówicie, że ta księga, znaczy w sumie to było dla mnie oczywiste, ale z jakiegoś powodu no nie powiedziałem o tym na głos faktycznie, ale ta księga, którą zdobywaliśmy, to była księga, ta, którą zdobyliśmy do Nostradamusa i musieliśmy ją tu położyć, to jest ta księga, w której rozgrywało się Reksio i Czarodzieje, tak? Tam w środku rozgrywaliśmy całą akcję Czarodziei, a teraz mamy tutaj te akcje i dylatacje czasowe i w przód i w tył latamy i zmieniamy i nie zmieniamy rzeczy. I różne też odniesienia do rzeczywistości, również jak ten odpadający nos Sfinksa i tak dalej. Więc tak, to też jest fajny element. Jedziemy?
A teraz żegnajcie.
Miłej podróży. Powodzenia!
Wehikuł zanurzył się w strumieniach czasu.
Reksiu! Reksiu, to było genialne! Po prostu przeprosić ich, nim jeszcze się na nas uwzięli. Dziwnie się to tak czasem układa w życiu. Jedno małe przepraszam i cała historia zmienia obrót.
No proszę.
No, ciekawy jestem, co teraz zastaniemy w średniowieczu.
Ale jaki to jest mądry przekaz, tak, dla dzieciaków, którzy głównie grają w te gry z Reksiem. Jak jedno przepraszam może wiele zmienić, tak? Jest to fajnie pomyślane.
Ale kto to byli ci czterej kradzieje? Jacyś bandyci czasu? Hm? Cztery małe krety? Nie sądzę.
Cztery małe krety. No właśnie, te krety, które potem będą opowiadać historię. Więc krety Kretesa. Wnuczki, znaczy wnukowie, tak? To byli wnukowie. Kurde! To już tam było wyjście, no. Jasny gwint. Dużo tutaj nie gadają, trzeba przyznać. W tej wersji. W tym momencie.
No, czas po raz ostatni odwiedzić średniowiecze.
No to jedziemy.
No jest tylko jeden sposób, żeby sprawdzić, czy się nam powiodło. Idziemy prosto do siedziby zakonu ryżokitowców.
A mogę się rozejrzeć po okolicy, zanim to zrobimy? Dziękuję.
Kontynuuj grę.
Tu.
Czy na pewno tak? Kontynuuj grę.
Zmiana wystroju, przepraszamy. Zamknięte. Zmiana.
Zmiana wystroju, no dobrze. To nie. A tu?
Znowu wyszłem na pocztę.
<laughs> Znowu wyszłem na pocztę?
Znowu
Znowu wyszłem na pocztę. W ogóle nie ma tu już mieszkańców też, co jest ciekawe.
Wstrzymując oddech, Reksio i Kretes wkroczyli do siedziby zakonu ryżokitowców.
Co?
Stój! Kto idzie?
U matku.
To oni wrócili!
100 lat! 100 lat!
Co?
Niech żyją! Niech żyją! Wiwat Reksio i Kretes! Prorocy uprzejmości! 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam!
Uff, ale się przestraszyłem.
Dzięki wam zrozumieliśmy, na czym polega uprzejmość i dobre wychowanie, a także doceniliśmy znaczenie kleju.
Od tysiącleci my, zakon ryżokitowców, głosimy dobre słowo i walczymy z chamstwem. Oraz sklejamy różne rzeczy.
Wszystko dzięki wam, dzięki temu, że pokazaliście nam właściwą drogę.
Proszę bardzo, zawsze do usług.
Powiedział, proszę bardzo.
Wow! Mistrz uprzejmości. Wzajemnym uprzejmościom nie było końca. Wreszcie stojący dotąd na uboczu Nostradamus dał Reksiowi znak.
Czekam na was przy leju.
Okej. A oczywiście ryżokitowców to są różokrzyżowcy, tak? Którzy też są jakby faktycznym zakonem, który istniał.
Proszę. No to idziemy. No to idziemy. A teraz żegnajcie. No to idziemy. A teraz żegnajcie.
No dobra, ale mnie tak ciekawi jeszcze, czekajcie. Zróbmy sobie ten zapis tu jeszcze jeden.
Zapisz stan, czy na pewno tak.
Ja bym chciał jeszcze raz wczytać ten zapis tutaj.
Czyta, czy na pewno tak.
Też chcę zobaczyć, czy tu rzeczywiście nic więcej nie było do zrobienia, bo tu oczywiście wszyscy zniknęli, żeby nam życzyć 100 lat, bo wrócili. Tutaj był zakon. Ja tak kliknąłem na zasadzie, no bo może wreszcie byłoby gotowe, ale tu jest do sprawdzenia są rzeczy.
Las nieczynny, przepraszamy. Zamknięte.
Las nieczynny, przepraszamy. Wszystko nieczynne.
Zamek zamknięty do odwołania.
Szkoda.
Zamknięte.
Zamek nieczynny do odwołania, czyli wszystko zamknięte. No dobra, o to mi chodziło, żeby sprawdzić. Tu na środku też wszystko już nieczynne, zamknięte. No to możemy teraz już wrócić. Czyli tutaj.
Czytaj za, czy na pewno tak.
Nice. I jedziemy. Do Leja. Po raz kolejny.
No, ryżokitowcy, żegnajcie!
Żegnajcie!
Udanej podróży.
Moje gratulacje, udało się wam.
O, i teraz wszystko będzie dobrze, tak? Wrócę do mojej Molly i w ogóle.
Myślę, że tak, Kretesie. No, ruszajmy.
Lecisz z nami?
Tak.
I to nie odmieni naszej historii?
Nie.
<laughs> No i trzecie wrota. Ja spodziewaliśmy, że tu będą. Można wrócić? A można. Ciekawe. Tylko po co? Nie można już pogadać. No, prawdopodobnie z czterema małymi krytami stojącymi sobie na głowie, tak?
Tak się spodziewam.
Reksio uruchomił wehikuł i nasi bohaterowie, tym razem we trójkę, zasiedli na sofie czasu.
8:30 po południu, w drogę! Posuń się trochę, Nostradamusie.
Kretesie, czy możesz zabrać łapkę?
Co? Posuń się trochę. Zawsze jest ten sam, chyba ten sam, zawsze ta sama trasa. To nie roguelike, że były randomizowane.
Trochę się nieswojo czuję. No daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Teksty lecą, ale delikatne.
Dobra, dobra, posuwam się.
Dolećmy chociaż do kolejnego checkpointu.
Nostradamusie, dlaczego ty jesteś taki tajemniczy?
Obawiam się, że to tajemnica.
Mi nie powiesz.
Właśnie tobie głównie nie mogę tego powiedzieć, bo dostanę lanie.
Dlaczego? Jakie lanie?
To tajemnica.
<laughs> Dostanę lanie, to tajemnica. To może właśnie wszystko było pomysłem babci. Znaczy babcia. Ten babć. Żeby iść i ratować to, co nabroił Kretes. Może o to chodzi.
O matku, co to było?
I tak oto dzielna <clears throat> trójka dotarła do przyszłości. Wkrótce miało się okazać, czy do świetlanej.
Świetlanej! Hurra! No, i deszcz nie pada. Super!
No, moi drodzy, pora się nam rozstać.
Jak to? Jak już tu jestem, to chętnie bym zobaczył, czy jednak nie skończyłem jako stary, zgrzybiały babci.
Zapewniam cię, babciu, <clears throat> zapewniam cię, Kretesie, że nie. No może trochę.
Kto to się zaśmiał?
Zdawało ci się, w każdym razie nie powinieneś spotykać się z samym sobą w przyszłości.
No dobra.
A więc żegnajcie, przyjaciele.
Dziękujemy za wszystko. Zaraz, a na którą godzinę mamy nastawić wehikuł, żeby wrócić do domu? Do naszych czasów.
Tego jednego niestety nie wiem, gdzieś między 7 a 8 wieczorem.
O matku. No dobra, żegnaj. Nastawiłem 7:30. No najwyżej jeszcze raz się cofniemy. W końcu trafimy do domu.
Okej, znaczy chodziło mi, mówiąc babć, chodziło mi, że ma być dziadka.
Oj, zarysowaliśmy lakerkę. No, ładne imię, Nostradamus, tylko trochę długie. Jak będę kiedyś miał dzieci, albo raczej wnuki, to je tak nazwę. Nie. O, na przykład nos, nosek, trampek, <laughs> albo Dantek. Dziewczynka? Mus, musia. Albo muszka.
No to już wszystko jasne, tak? Jeszcze sobie nadał im wszystkim imiona z części słowa imienia Nostradamus. Nostradamus. Każda sylaba jeden wnuk. Więc wszystko się zgadza z tą teorią.
Ostrożnie!
Na razie.
O matku, co to było?
Teraz dołem czy górą?
Ostrożnie!
To dołem polecimy tym razem.
Ałała!
Tak, bo dołem był checkpoint, chociaż nie wiem, czy to jest właściwy checkpoint.
No nie wierzę.
To nie wiesz.
Hopla!
Jasny pierun. No nie,
O daj, może ja będę lepiej kierował, co?
spróbujmy. Jest.
Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu.
Troszkę tu niezbyt ostrożnie latam, ale
No nie wierzę.
ja też nie wierzę. Się bardzo jednak ciężko steruję tym dziadostwem. A na górze jest też checkpoint.
O daj, może ja będę lepiej kierował, co?
Ja się próbuję zrozumieć, czy dobrze tu lecę, bo może jednak będzie trzeba polecieć naokoło. Znaczy nie naokoło.
Ojej! No nie wierzę.
Nie lubię latania tą sofą, tak strasznie jest, strasznie lata, w sensie strasznie ją znosi.
Ostrożnie!
I tu jest na każdym kroku mnóstwo przeszkadzajek.
O matku, co to było?
A no właśnie, widzicie?
Ojej!
To nie jest ta strefa. Jednak trzeba polecieć.
Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu.
Lakierkę na spychu, tak wiem.
Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu.
Tu trzeba jeszcze raz wrócić.
Oj, zarysowaliśmy lakerkę na spychu.
Ta lakierka na spychu mi żyć nie da.
Mam wrażenie, że lecimy troszkę za daleko.
Masz wrażenie, że lecimy troszkę za daleko? Czy to jakaś podpowiedź? Oby nie. Lakierka na spychu. Damy radę tutaj?
Reksio i Kretes dotarli do wylotu tunelu.
Czyżby to już koniec przygody?
Zapytał retorycznie Kretes. Wkrótce miało się to okazać.
A jednak udało się! Jesteśmy w domu! Zobacz, jest i nasz drogi kogut. Hej, kogucie, ty nasz wynalazco! <laughs> Wróciliśmy, udało się!
Guten Morgen! Jestem Herr Finderan. Chyba bierzecie mnie za kogoś innego.
No nie, nie wygłupiaj się, ty stary kapłonie, przecież to ja, <laughs> Kretes, a to dzielny pies Reksio.
Miło mi was poznać.
Co się tu dzieje? Który to wiek?
Jak to kto, który? Wspaniały wiek XIX. Złota era wynalazku kuków.
Że co? Ojej, Reksiu, chyba wylądowaliśmy za wcześnie.
A teraz uwaga! Podziwiajcie!
O nie! Nasz wehikuł!
Sukces, sukces! Lokomotywa działa! Muszę natychmiast zadepepeszować do kapitana Nemo!
Nasz wehikuł rozbity w drzazgi! Coś ty narobił, Herfinderze! O matku, matku, matku! Czy kiedykolwiek uda nam się wrócić do domu?
Czy Reksiowi i Kretesowi kiedykolwiek uda się wrócić do domu? Gdzie jest Nemo? Gdzie jest kapitan Nemo? Tego dowiecie się z piątej części przygód Reksia pod tytułem Reksio i kapitan Nemo! Jeśli kiedykolwiek powstanie.
Oj, oj, chyba przysnąłem.
Nie szkodzi, babciu.
No więc podsumowując, utknęliśmy z Reksiem w XIX wieku.
Aha.
No więc zaczęliśmy się zastanawiać, co zrobić dalej.
Babciu, my już jesteśmy zmęczeni.
No, chyba pójdziemy spać.
Dobrze, kochani.
A powiedz jeszcze, babciu, ten Nostradamus to jaki on był?
Straszny był. Ot jaki był. Bestia z piekła rodem. Umarlibyście ze strachu, gdybyście go zobaczyli.
Z piekła rodem, tak?
No, dobranoc, Kretesie.
Kto to powiedział?
Jestem Nostradamus. To ja was wezwałem. A teraz żegnajcie.
No, chyba pójdziemy spać.
Okej.
I to już koniec. Jak widać, okazało się, że nie było żadnego Nostradamusa. Byli to Nosek, Dantek, Trampek i Muszka w przebraniu. Co? Którzy zbudowali wehikuł na podstawie relacji babcia. Tej, co była na początku naszej opowieści. I sami cofnęli się w czasie, ukradli księgę w Egipcie, a potem utknęli w średniowieczu, bo im się zepsuł wehikuł. Chyba. Strasznie to skomplikowane i w sumie bez sensu. Powinno się mnie zwolnić. Na szczęście i tak nikt tu pewnie nie dotarł. A teraz napisy końcowe, które urozmaiciliśmy humorystycznymi wpadkami z planu. I akcja!
Dawno, dawno temu, a nawet jeszcze dawniej, gdy świat był jeszcze młody i piękny.
Wiesz, że one podobno wszystko żarły jak leci? Trawy, krety, psy, no stąd nazwa. O, popatrz, Reksiu, biegające drzewa. Gdzie one tak biegną?
No nie.
<laughs> No, <laughs> amatorzy.
O Jezus. Co? Dlaczego? Po co ci rycerze tam?
No to klops.
I tak oto dzięki odwadze Reksia i Kretesa dinozaury mylnie przez tego drugiego nazywane dinożarłami uniknęły potężnej katastrofy.
No właśnie. Ale jakiej właściwie katastrofy?
Katastrofy spowodowanej upadkiem na powierzchnię starokretońskiego pojazdu kosmicznego.
O matku, już wiem, co to tak mrygało. Kontrolka paliwa. Aaaa, ja nie chcę umierać! Nie chcę umierać! No szczególnie, że formalnie się jeszcze nie urodziłem. Aaaa!
No okej. Czyli teraz był ten helikopter, a wcześniej to było UFO, rozumiem, tak? Z tymi trzema ziomeczkami.
I akcja!
O, a jak dla mnie bomba! <laughs> Właśnie czegoś takiego się spodziewałem. A czego się spodziewałeś? Hiszpańskiej inkwizycji? <laughs>
Nikt nie spodziewa się hiszpańskiej inkwizycji. <laughs>
No chyba.
No, to wystąpiliśmy.
Jezu, no nie, nie. Niech to się już wreszcie skończy, bo już naprawdę.
A nie miałeś nakleić wąsy.
<laughs> Twórcy się musieli znakomicie bawić przy tych wszystkich rzeczach i podkładanie głosu, animacji, wymyślanie tego wszystkiego w ogóle pięknie.
No to klops.
Klops, czyli klaps, tak?
I już, kiedy wydawało się, że nasi bohaterowie umkną z Egiptu niepostrzeżenie...
Za mało mi płacą.
Co to? Kto to?
Jacyś dwaj stłukli posąg Ibisa.
To znak! Znak od Ibisa!
Podążajmy za znakiem!
Okej. Twórcy podczas kręcenia nie cierpią. Okej, tam bo coś nie ucierpiał. W ogóle drużyna z innej gry przybiegła też pomóc. 6 metrów kwadratowych kartonu? To się nie da tego przeczytać. To za szybko leci, se zatrzymajcie.
I poszło.
Zamieniam się w słuch. Zrobię wszystko, żeby nie zostać samotnym zdziadziałym kapciem.
Musicie wyruszyć do starożytnego Egiptu, dotrzeć do tajnego kultu Ibisa. Musicie oddać im pewien szczególny przedmiot. I to oddać tak, żeby nie zauważyli, że kiedykolwiek zniknął.
Aha, a jaki to przedmiot?
Ten przedmiot.
O matku, skąd to masz?
Przerywam ten program, bo stał się wyjątkowo głupi.
<laughs> O nie, tylko nie gumowa kaczuszka. Tylko nie gumowa kaczuszka. Bo już mam flashbacki z Dudek Stoop.
Tak, to było bardzo śmieszne. <laughs> Się uśmiałem. Często pytacie nas Państwo w listach, jak powstają gry z Reksiem. Postanowiliśmy uchylić nieco rąbka tajemnicy. W ramach dodatków specjalnych DVD i takich tam popularnych różnych, prezentujemy dokument o tym, jak nagrywamy głos Kreta Kretesa. Ale dopiero po reklamach. Co? To znowu ja, dzień dobry. Witam po reklamach. A oto obiecany materiał. Się żegnam i zapraszam na projekcję.
Diabli wiedzą. Ja na przykład ponoć miałem w rodzinie jakąś czarną owcę. Dalej. W nogi! A oto tandetna plastikowa maska, co ma mnie utrzymać przy życiu. Jest zdecydowanie za blisko. Czułem wielkie jajo kosmiczne, jak śmierdzi. Reksiu, jeśli ktoś ma uratować dinożarły, to niestety, jak zwykle tylko my. Mam nadzieję, że pamiętam jeszcze, jak kierować statkiem kosmicznym. A to rośnie w lesie, ma kapelusz i robi kum-kum. Coś jest mocno nie tak. Jak cienie. Dobrze. Jakieś żelastwo się przyczepiło. Ciekawe, co to jest. Wiadro też. Zawracaj! A dlaczego nie tam, gdzie wtedy? Czy to oby nie przypadkiem przodek naszego koguta wynalazcy? Ałała! Chyba go zgubiliśmy. O matku, o matku, o matku! Konrad już nie taki zadowolony, zwłaszcza że wyrżnął w ziemię. Opona. Powolutku. Lej powinien być dokładnie tam. O, nasza szpulka. To dzielny pies Reksio, a ja jestem Kretes. Dobrze. Już dawno ustawione. O matku, o matku, o matku. Jest zdecydowanie za blisko. O matku, spadajmy.
Wiesz co, jeszcze zdążymy nagrać Reksia. Dobra, starczy tego.
<laughs> I gra oczywiście, <coughs> o Jezus, weszła do pulpitu, jeszcze włączę. Dobra, starczy. I w sumie to jest dobre określenie na to, że zakończyliśmy, słuchajcie, Reksia i Wehikuł Czasu.
Mamy to. Wychodzi na to, że chyba tak. Wychodzi na to, że ten sam autor, aktor głosowy podkłada i Kretesowi i temu, i Reksiowi głos, ale no trzeba przyznać, że no jakby kwestie Reksia nie są trudne. <laughs> Jakby łatwo zaszczekać je w różny sposób. Więc szanowni państwo, bardzo wam dziękuję za ten mega krótki, ale jednak spodziewany, po tym co pisaliście w komentarzach, odcinek finałowy z Wehikułu Czasu. Nie będę tutaj wrzucał w ten odcinek żadnej części Kapitana Nemo, czyli tej kolejnej, ostatniej części z głównej linii czasu, oprócz tamtych spin-offów, które potem są, więc jeszcze zagramy sobie w tego Kapitana Nemo. Pamiętam o poziomie trudności trudnym, który mam sobie włączyć, więc nie trzeba mi przypominać. Pamiętam. No chyba że chcecie nabyć komentarze, no to proszę bardzo, można mi przypomnieć. No można też przypomnieć, że Item Media to od tyłu Item Media, bo przecież to też ważne, żeby przypominać non-stop. Jak wam się podobało, zostawcie lajka, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco. Co będzie po Reksiu, to dowiecie się po Reksiu. Natomiast na razie nie będę zdradzał nic więcej. Na pewno chcę jeszcze Kapitana Nemo ograć, bo to jest, no tych 5 części to jest jakby jedna całość i chcę zobaczyć, czy Kapitan Nemo jest jeszcze ciekawszy i lepszy niż Wehikuł Czasu. Wehikuł Czasu można podsumować tak, że rzeczywiście jest to najlepsza część. Jak się tak porównuje, każda naprawdę jest chociaż trochę w jakiś sposób lepsza. No, bardzo mi się podoba ta minigra lubiłem minigrę z budowaniem czy z wyławianiem tych rzeczy z wody. No, te łażenie tam, znaczy, spodziewałbym się w tych grach trochę więcej zagadek, chociaż tutaj ich nie było mało, tak trzeba było wykombinować co z tymi obrazami, trzeba było trochę pokombinować, znaczy, maski akurat egipskie to były banalne, ale sam ten szyfr trzeba było trochę go tam spisać i pokombinować, jak to przejść w jakiś sposób, więc jest okej. Jest trochę takich zagadek, chociaż wolałbym ich trochę więcej. No ale to nie jest taka klasyczna point and clickówka. Mimo wszystko jest to, tak patrząc na to, zupełnie wiadomo, nie ogrywając tego wcześniej, patrząc na to bardzo surowo, i ma to swój urok, tak? Humor, głosy, pomysły nadrabiają te wszystkie luki, które ta produkcja ma, więc no, to chyba tyle. I będziemy się widzieć w Kapitanie Nemo i tam będziemy sobie rozkminiać dalej i będzie można podsumować wszystkie Reksie. Będzie można też jakby pogadać o tym, która część najlepsza i za co i dlaczego. Niekoniecznie dlatego, że technicznie lepsza, tylko po prostu który pomysł na, fabularny nawet, który pomysł był na ciekawszy. Wiadomo, że z powrotami, lataniem w czasie różnie to bywa. No, mimo wszystko ciekawy był to ten twist, że to jednak Nostradamusem było czterech małych kretów, ale szkoda, że nie widzieliśmy dziadki, czyli nie widzieliśmy Molly w ogóle, czyli widocznie jakby nie było jej już w tej przyszłości. Na to wygląda, albo nie brała udziału w scenkach po prostu finalnych. Nie przedłużając, wielka piona i widzimy się za 2 dni w Reksiu i Kapitanie Nemo. Cześć!